Dobra.
Witajcie, tutaj robimy operację Bombo Bombo.
Bombo, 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 combo.
No oczywiście to jest na klocach na wodzie, tam jest nasza baza, tam tu jest zniszczona wyspa, czyli render distance sobie powiększę, żeby pokazać.
Spokojnie, widzowie, jesteśmy w odpowiedniej odległości, żeby to zrobić. Nic nam się nie stanie.
O, no, dowód tam jest, Maciejsko.
No, jesteśmy.
Czyli sobie zwiększę FPS-y. Dobra, albo i sobie render distance zmniejszę trochę.
I zaczekaj, do tej honorowej chwili muszę założyć tą zbroję.
Dobra. Oczywiście jeszcze tak z tyle, po tyle. Dobra.
Dobra.
Możemy.
To, gotowi jesteście?
Czekaj, zobaczyć się nakameruje. Dobra. Minuta jest. Ej, to na YouTube wrzucimy? Jak Bombardier jest? Jako taki, jak to się nazywa?
Przedsmak.
Może inaczej. Bonus do dzisiejszego dnia.
Dobra.
Dobra, albo na jutro to będzie. Dobra, to dawaj.
Zapnijcie pasy.
No.
3, 2 i 1. Odpalam.
Ło, leci! Odsuń się!
Leci!
Wystrzeli! Ło!
Wow!
Ale bombo, bombo!
Łombo, kombo, łombo!
Ej, ja na piasek skaczę. Czekaj. Aaaa! Się palę. Ugasić pożar. Dobra.
Chodźmy zobaczyć szkody.
No, jest wysoko.
No jest. No jest wysoko.
Tutaj nawet jakieś patyki powstały.
No, patyki wypadły z drzewa.
No. To na pewno nie tak, że my tutaj robiliśmy kiedyś jakieś szubidubi na tej wyspie.
No. Dobra, chyba możemy się już pożegnać.
Wow. Dobra. Elegantino!